Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem JokeRq, to jest kolejny odcinek z kariery Chelsea, chyba szósty, jeśli się nie mylę. A jeśli się mylę, no to wybaczcie. Mm, więc tak, czeka nas mecz z Ajaxem w Lidze Mistrzów, ja ten mecz sobie przesymuluję. Mam nadzieję, że wygramy, no i zobaczmy. Remisujemy dwa do dwóch, niestety Matip łapie jakiś uraz. Yy, no, nie cieszy mnie to zbytnio, mam nadzieję, że to będzie jakiś drobny uraz, zobaczmy. Na dwa tygodnie, no dobra, na dwa tygodnie to jeszcze nie ma tragedii, mamy jeszcze dwóch obrońców w zanadrzu, więc... Więc yy, jest ok. Czeka nas mecz z Crystal Palace, ten mecz oczywiście też przesymuluję, yy, no bo przecież nie wiadomo, że takich meczy nie będę grał, no bo szkoda czasu na nie. Wygrywamy pewnie trzy do zera i łapiemy kolejne trzy punkty. Może popatrzmy, którzy jesteśmy w tabeli, tylko niech wszyscy rozegrają swoje mecze. Ale jeszcze dostaliśmy ofertę wypożyczenia Ballo. Ja tą ofertę przyjmę, bo i tak u nas nie będzie grał w składzie, w, przyszłym, w pierwszym składzie, więc może na P S-ie będzie grał. <clears throat> Więc tak, sprawdźmy sobie tabelę. Obecnie jesteśmy na czwartym miejscu i do Liverpoolu brakuje nam aż siedmiu punktów, dosyć sporo. No Liverpool jeszcze żadnego meczu nie, nie przegrał. City jest drugie, brakuje nam do City dwóch punktów. Jeśli się nie mylę, właśnie teraz będziemy grać chyba, teraz będziemy grać z City, więc ważne jest to, żebyśmy wygrali ten mecz, bo możemy wskoczyć nawet na drugie miejsce, a przynajmniej na trzecie. Więc jest o co walczyć. Taki skład e, będzie grał przeciwko City. No i mam nadzieję, że uda nam się zdobyć trzy punkty. Ok, zaczynamy spotkanie na Etihad Stadium, mecz na wyjeździe, na pewno będzie to ciężki mecz. Ale wierzę w swoich chłopców. No i co, musimy strzelić o jedną bramkę więcej niż City. Tu Sterling na lewym skrzydle, zobaczmy, nie możemy dopuścić do środkowania, tak się dzieje. No i co, może kontra, Sancho na prawym skrzydle, zobaczmy. Może odegranie do Abrahama, Abraham odegra do Sancho. Może Sancho coś tu porobi, a może uderzy, może jeszcze raz. I niestety nie ma bramki, ale było blisko, będziemy mieć, będzie out dla nas, dla The Blues. Może jakieś dośrodkowanie, chociaż nie sądzę, bo dośrodkowania główki ogólnie w tej Fifie są żałosne, więc może Kante, Kante! Niecelnie. Dobre podanie do Silvy. Aguero. Aguero, co zrobi Aguero? Tylko za daleko jest od niego Chilwell. Ło, co to było? Co? Nie wiem zupełnie, jak to doszło.
Kurde, ale tutaj co za niefart. Co za przypadkowa bramka, ale City tutaj obejmuje prowadzenie w bardzo szczęśliwy sposób. <laughs> No cóż, no. Niestety takie sytuacje się zdarzają. Nie można płakać, trzeba nadrabiać. Oj, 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 żeby nie było tu czerwonej kartki. No, może być różnie, zobaczmy. Ale chyba nie będzie. Chyba nie. Chociaż, nie wiem. Żółta, no. Chociaż tutaj było tak troszeczkę mi... Już troszeczkę zwątpiłem, że to może być czerwona, bo to wejście od tyłu. Ale na szczęście tylko żółta. Kante. Może do Jorginho? No dobrze, może być Jorginho, ale może być Kante. Może być jeszcze raz Kante, czy nie ma spalonego czasem? Jest gol! Mamy wyrównanie. Byłem, szczerze, powiem szczerze, byłem przekonany, że tu będzie spalony, ale nie ma spalonego. Pro-, nie prowadzimy, ale remisujemy. jeden do jednego. No, jestem tutaj. Już myślałem, że tu się nie uda, bo tu już, no właśnie to podanie, ale jednak doszło to podanie i, i Kante wykorzystał to. Ale myślałem, że będzie spalony, ale no Kante to jest taki zawodnik, że on jakby strzela gole po prostu. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Kante. Kante to na razie tutaj chyba najlepszy zawodnik na moim boisku. Sancho. Może, o, ale chociaż doszło to podanie. Jorginho. Jorginho może zwodzik. Jorginho! Ale, ale jest zbyt drewniany, żeby takie rzeczy robić. Dobra. Jest przerwa, jest jeden do jednego. W końcówce tego, tej połowy udało nam się wyrównać. Jak na razie Kante chyba najlepszy zawodnik u mnie w składzie. Dobra, za Jorginho będzie Mount. Będzie ofensywny zawodnik, bo jak ja nie chcę tylko remisu w tym meczu, ja chcę to, to spotkanie wygrać. I mam nadzieję, że Mount coś, to jakby coś tutaj odświeży tą grę w środku pola. Niebezpieczna akcja City. Trzeba to wybić. Dobrze, może będzie jakaś kontra. Kante. Kovacic. Tutaj ma wiele opcji. Tutaj może, ale chyba spalony, kurde, oczywiście, że tak. O, co to za bu-, co to było? Co się w ogóle stało? To było bardzo niebezpiecznie. Mertens w ogóle gra w City, kupiło go City, no nieźle. Ale tutaj idealnie przy słupeczku byłaby bramka, ale na szczęście Kepa broni.
Eee, dośrodkowanie, trzeba to wybić. Dobrze, nie ma bramki. Dobra, i teraz San... ale kurde, znowu spalony, no Sancho, kurwa. Debilu jeba. Powiem wam, że nic nie mogę tutaj skonstruować. Tutaj City bardzo gra ofens-, bardzo yy, wysoko, że nie, dos-, nie, nie, nawet nie mogę za bardzo rozegrać piłki, ale może teraz Sancho, no niestety nie, może jednak. Podanie górą do Pulisicia, to będzie chyba nasza ostatnia akcja. Aha. Koniec meczu, remisujemy City na wyjeździe jeden do jednego. Powiedziałbym, że to nie jest jakby zły wynik, bo za bardzo nie miałem tu sytuacji, żeby strzelić drugiego gola, powiem szczerze. No jakby City bardzo grało ofensywnie, bardzo wysoko, bardzo duży pressing stosowali i za bardzo nie mogłem nic skonstruować, więc trzeba się z tego remisu cieszyć, aczkolwiek miałem nadzieję, że tu możemy wygrać to spotkanie i przegonić City w tabeli i być na drugim miejscu, chociaż no trzy strzały celne miałem, a City dwa, co prawda, no ale oni mieli więcej strzałów ogólnie. No ogólnie myślę, że to jest taki mecz bardziej City, że lepiej City tu jednak grało, większe posiadanie, więcej strzałów. No my też mieliśmy niby trzy strzały celne, ale te, ten dwa, poza tym golem to za bardzo te strzały były takie nijakie, więc, więc myślę, że remis jest tu, no, sprawiedliwym wynikiem. No i tak, no i niestety nie awansujemy dalej w tabeli. Czeka nas znowu mecz w Lidze Mistrzów, tym razem z Walencją. Walencja jest pierwsza w tabeli. Nie będę tego meczu grał, rozegram to, znaczy przesymuluję to spotkanie. Mam nadzieję, że może tu coś ugrają Chelsea. Wygrywają dwa do jednego, bardzo mnie to cieszy, za sprawą Jorginho i Pulisicia. Następny mecz gramy z West Hamem, ja oczywiście ten mecz też przesymuluję. No i zobaczmy, mam nadzieję, że wygramy. I wygrywamy trzy do jednego ze sprawą Abrahama, dwóch bramek Abrahama i jedną Sancho. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo teraz mamy napięty terminarz. Gramy teraz z Aston Villą, trzy dni później niż z West Hamem. Wygrywamy minimalnie jeden do zera, ale wygrywamy, to się liczy. No i znowu kolejny mecz gramy teraz z Evertonem. Everton jest dosyć... Christensen żąda transferu, niestety nie chce być zmiennikiem. No dobra, jeśli chce transferu, ja nie będę jakby mu... No nie będę mu jakby przeszkadzał. Jeśli dostaniemy dobrą ofertę za niego, to przemyślę, to jestem w stanie przemyśleć to i może go sprzedamy. Jeśli oczywiście Napoli da za niego sporo, <coughs> sporo pieniędzy, o chyba kaszę, chyba korona mnie łapie. No więc tak, gramy mecz z Evertonem na wyjeździe, więc może być różnie, przesumuję ten mecz, mam, mam nadzieję, że The Blues wygrają i tak się dzieje, dwa do zera. Bardzo mnie to znowu, bardzo mnie to znowu cieszy, bardzo dużo właśnie, bardzo często mówię to słowo. Kolejny mecz gramy w Lidze Mistrzów, tym razem z Lille, ale zanim to zrobimy, przejdę sobie na trening, nikt się nie rozwija. Czeka nas mecz z Lille, następnie z Bournemouth. Dostaliśmy ofertę za Caballero, ja tą ofertę przyjmę, mam nadzieję, że w końcu uda się go sprzedać, że jakieś pieniądze za niego dostaniemy, za trzydziestoośmiolatka. No i tak, mecz z Lille wygrywamy trzy do jednego. Mati po raz kolejny dostaje kontuzji, mam nadzieję, że to jest lekki, drobny uraz. Yy, no niestety nie, nie taki lekki, bo aż dwa miesiące musi pauzować, więc, yy, więc zaraz tu zrobimy jakąś małą roszadę. Więc za Matipa będzie grał Christensen, ten, który chce odejść, więc może przez to, że teraz będzie grał, nie będzie chciał odejść. <laughs> Tak, no i na ławce Zuma, więc no. Więc dobrze, że nie sprzedawałem tych obrońców, bo teraz właśnie się przydadzą, gdy ktoś łapie kontuzję. No i czeka nas mecz z Bournemouth. Ehm, no i Napoli się nie dogadało za Christensena i w sumie dobrze, bo teraz gra w podstawowym składzie za Matipa. A tymczasem gramy z Bournemouth, z Wisienkami, zobaczymy, wygrywamy trzy do zera. Cieszy mnie to niezmiernie. No i tak, czeka nas spotkanie ze, z Tottenhamem w ćwierćfinale Carabao Cup. Ja ten mecz zagram drugim składem oczywiście, ale to w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że ten aktualny dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do oglądania moich innych serii, innych filmów. No i co? Trzymajcie się ciepło i nie wychodźcie z domu. Cześć!